Witajcie kochani w nowym odcinku i w pierwszym Q&A na kanale Wdzięczne Serce. Nigdy wcześniej nie miałam okazji dla Was nagrywać takiego materiału, ale ostatnio wielu z Was zainteresowało się tematem negatywnych myśli, o którym wiele mówię. No i nawet w ankiecie na Instastory zdecydowana większość z Was, bo bodajże 95% z Was odpowiedziało, że ten temat jest ważny, że powinno się o nim rozmawiać. Dlatego jestem tutaj, bo zgadzam się z Wami. Negatywne myśli dotykają każdego z nas, a wciąż za mało się o tym mówi. Już szczególnie pod kątem wiary. Nie mówi się o tym, jak odebrać tą Bożą łaskę, żeby móc myśleć pozytywnie, jak współpracować z Panem Bogiem, żeby On przemieniał Twoje myślenie. Powiem jeszcze tylko krótko, że kiedy będę w następnych odcinkach odpowiadała na Wasze pytania, nie będę podawała Waszego niku czy nazwy, po prostu ze względu na szacunek do Waszej prywatności. Na tym kanale często poruszamy tematykę trudną, bardzo osobistą. Czasami zadajecie mi pytania ogólne, a czasami też właśnie konkretnie odnoszące się do Waszej historii, często trudnej. No to możemy zaczynać. A więc w tym tygodniu dostałam pytanie od jednego z Was, czy jak mamy jakieś negatywne myśli, zły stosunek do danej osoby, odrzucamy, nie chcemy kochać, to czy świadomie blokując złe myśli, świadomie budując pozytywne myśli o tej osobie i tej relacji, czy nasza wola zmieni się na dobrą? I tutaj jeszcze drugie pytanie, czy są jeszcze jakieś inne sposoby na to? Moi drodzy, tutaj ta osoba zapytała, czy nasza wola zmieni się wtedy na dobrą. Nie wiem, czy dobrze rozumiem to pytanie, ale podejrzewam, że ta wola to chodzi o chęci. O to, czy nasze chęci znowu mogą być dobre, czyli czy znowu możemy chcieć kochać tą osobę, chcieć być z nią blisko, chcieć dbać o nią, czy to może się znowu zmienić na dobre? No, jak najbardziej tak, jak najbardziej tak. Tak, tłumacząc to w najprostszy sposób, jeżeli ty sobie będziesz coś albo kogoś obrzydzał i właśnie negatywnie o tym kimś czy o tym czymś myślał, no to wiadomo, że będziesz czuł niechęć. A jeżeli będziesz myślał o niej pozytywnie, to będziesz się tym samym do tego kogoś czy do tego czegoś zachęcał. Tłumacząc bardziej coachingowo, mówiłam Wam kiedyś o schemacie ABC. Myśl, uczucie, zachowanie.
I z tego schematu wynika, że wszystko ma swój początek w Twoich myślach. W zależności co pomyślisz, tak się będziesz czuł i tak będziesz postępował. Czyli jeżeli czujesz coś przyjemnego, coś wygodnego, masz w sobie takie miłe dla Ciebie emocje, to jest znak dla Ciebie, że pomyślałeś coś pozytywnego i właśnie z tej myśli urodziło się Twoje przyjemne odczucie. Niechęć albo chęć do kogoś to jest uczucie. Czuję chęć albo czuję niechęć. Ono również ma swoje źródło w jakiejś myśli. W zależności co pomyślisz, tak Twoja chęć albo niechęć będzie się nasilała lub też jej natężenie będzie spadało. Tak więc jak najbardziej tak. Poprzez kontrolę swoich myśli kontrolujesz swoje chęci. Autor tego pytania zapytał, co wtedy, kiedy nie chcemy kochać. I tutaj zwrócę też na to uwagę, dlatego że bardzo często my zakotwiczamy się na poziomie emocji. Nie chcę kochać, to oznacza, że czuję niechęć do kochania tej osoby. Czyli jestem cały czas zabłąkana w moich emocjach. Tam jest dosyć wygodnie siedzieć. Jest to takie najbardziej automatyczne, instynktowne w nas, żeby kierować się swoimi emocjami. O wiele trudniej jest zejść niżej, do poziomu myśli, które, tak jak już powiedziałam, są tym fundamentem. Tam schodzisz do tego punktu dowodzenia i rzeczywiście możesz zacząć mieć wpływ na to, co dzieje się z tobą i z twoim życiem. Dlatego warto zejść tam jeszcze niżej. Warto zejść z poziomu emocji, nie chcę kochać, do poziomu myśli. Decyduję się kochać albo nie decyduję się kochać. Tutaj potrzeba tej decyzji. Czy ja decyduję się kochać tą osobę, mimo tego, że raz czuję tą niechęć, a raz nie. Kiedy już zejdziesz do poziomu myśli i będziesz chciał właśnie wyposażyć się w jakieś pozytywne myśli, które pomogą tobie kochać tą osobę, pomogą ci chcieć spędzać z nią czas, chcieć dbać o waszą relację. No właśnie, to tutaj mam dla ciebie takie dwa pomocnicze pytania, które pomogą dobrać sobie taką najlepszą myśl dla ciebie, która najbardziej będzie w twojej sytuacji działała. Pytanie pierwsze. Jaka myśl na temat tej osoby wpłynęłaby pozytywnie na waszą relację? Drugie pytanie. Jaka myśl sprawia, że zaczynasz czuć więcej chęci w stosunku do tej osoby?
Zastanów się dobrze, odpowiedz sobie na te dwa pytania i automatycznie odpowiadając na to pytanie, znajdziesz taką myśl dla siebie, która będzie Ciebie wspierała w pozytywnym postrzeganiu tej osoby. Jeżeli rzeczywiście decydujesz się kochać tą osobę taką, jaka ona jest, to całym sobą musisz go kochać. Również Twoje myśli powinny być kochające i wyrozumiałe. Pozytywne myślenie o innych to myślenie kochające i wyrozumiałe. Postawa takiej wyrozumiałości to całkowite wejście w buty drugiego człowieka, tak żeby wczuć się w jego sytuację i w jego postrzeganie. To bardzo Tobie pomoże uciąć wszelkie ocenianie, osądzanie, krytykowanie, wyśmiewanie innych ludzi. Zaczynasz rozumieć, czyli przestajesz oskarżać. Jedno z drugim nigdy nie będzie szło w parze. Pamiętaj o tym, że osoba, której zachowanie Tobie nie odpowiada, jest w wielkiej biedzie, bo nie potrafi inaczej się zachować. Ona postępuje w ten sposób, bo nie radzi sobie z czymś. Dlatego zadaj sobie pytanie pomocnicze. Jak ta osoba to widzi, tą trudną sytuację, to co obecnie jest między wami? Jakie ma trudności, słabości, czego nie potrafi, z czym sobie nie radzi? Często w sytuacjach, kiedy jesteśmy na kogoś źli, tłumaczymy to sobie. Przecież ona potrafiłby to zrobić, to dlaczego tego nie robi? Przecież potrafi zmywać, to dlaczego nie pozmywa? Przecież potrafi mówić miłe rzeczy, to dlaczego mnie nie komplementuje? Patrząc z punktu typowo fizycznego, biologicznego, każdy z nas potrafi przytulić, pocałować. Ale czy to oznacza, że każdy mąż codziennie przytula swoją żonę? Czy to oznacza, że każda żona codziennie przytula swojego męża? No nie. A przecież niby potrafią wszyscy to robić. Bo gdyby potrafili, to by robili. Coś takiego jest w nich, jakaś ułomność, jakaś słabość, że oni nie potrafią zdecydować się na ten czyn. I może teraz niektórzy z Was myślą sobie, gdyby chcieli, to by potrafili. Ta niechęć nie jest przyczyną pierwotną. Ona znowu wynika z tego, że ktoś nie potrafi. Ja wychodzę z tego założenia, że jeżeli człowiek naprawdę by uwolnił się od wszystkich swoich blokad, ograniczeń, miałby otwarte serce i otwarty umysł, to automatycznie zaczyna się jemu chcieć robić różne dobre rzeczy dla innych i robić to z miłością.
Dlatego jeżeli ktoś czegoś nie robi, to naprawdę nie potrafi, choć fizycznie potrafi, to nie potrafi ze względów psychicznych albo duchowych. I twoja wyrozumiała, kochająca postawa polega na tym, żebyś ty to zaakceptował. I jeszcze jeden sposób, odpowiadając na to pytanie, czy są jeszcze jakieś inne sposoby na pozytywne myślenie o innych. Tak, możesz również i wy wszyscy możecie, którzy utożsamiacie się z pytaniem, jak najwięcej myśleć o zaletach tej osoby, co ja w niej cenię, co takiego ona dobrego robi, jak ona się stara. Podlewaj w sobie te myśli, miej je cały czas w swojej pamięci. Mam nadzieję, że dosyć wyczerpująco odpowiedziałam na to pytanie. Oczywiście piszcie swoje pytania w komentarzach, w wiadomościach prywatnych. Jeżeli coś tutaj jeszcze było niejasnego, pytajcie, z chęcią dopowiem. Przypominam też o moim profilu na Patronite i o mojej prośbie, żebyście wpłacali chociażby symboliczne złotówki i wsparli to dzieło, żebyśmy mogli tutaj zadbać o jakość i dźwięku, i obrazu, i żeby lepiej nam się tutaj komunikowało, żebyście wy mieli więcej jeszcze przyjemności z oglądania tych odcinków. Tak więc już teraz z góry dziękuję za każde wsparcie. No i pomódlmy się na końcu. Panie Boże, dziękujemy Tobie za to, że Ty chcesz podlewać w nas pozytywne myśli. Za każdą tą sytuację, kiedy Ty likwidowałeś, blokowałeś nasze negatywne myśli, choć może nawet nie byliśmy tego świadomi, nie byliśmy świadomi łaski, która nad nami spoczywa. Panie Boże, prosimy Ciebie, Ty oczyszczaj nasze relacje z negatywnego myślenia, Ty pomagaj nam kochać i rozumieć każdego człowieka spotkanego na naszej drodze. Prosimy Ciebie, Panie, błogosław nam, błogosław nam w myśleniu pozytywnie, w kochaniu innych ludzi. Prosimy Cię, Panie. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam powodzenia i do zobaczenia już w następnym odcinku.